Jak wybrać zestaw do nauki czytania? Dzieci dwudziestego pierwszego wieku chcą szybko odnieść sukces i od razu czytać ze zrozumieniem. Zobaczmy, jak musi być zbudowany zestaw, aby było to możliwe. Na co zwrócić uwagę? Wybierając zestaw do czytania, patrzymy na cenę i porównujemy zawartość. Mówi się, że kupujemy oczami. Zatem jeśli coś wygląda atrakcyjnie, kolorowo i wesoło, to na pewno spodoba się dziecku. Tymczasem kolorowe ilustracje odwracają uwagę dziecka od tekstu i utrudniają naukę czytania. Zatem okazuje się, że efekty zależą od czynników, których nie braliśmy wcześniej pod uwagę. Zestaw do nauki czytania jest często pierwszym kontaktem dziecka z nauką czytania, zatem należy go wybrać bardzo rozważnie. Od niego zależeć będzie, czy dziecko pokocha naukę czytania, czy też uzna ją za nudną i zniechęci się do niej w ogóle. Nazywam się Aneta Czerska, jestem doktorem pedagogiki, dydaktykiem i matematykiem, a także autorką metody CudowneDziecko, kompleksowej metody wszechstronnego wspierania rozwoju dziecka. Po zakończeniu dziesięcioletnich badań nad efektywnością metody nauki czytania opracowałam zestaw, który zawiera karty do nauki wyrazów, karty do nauki zdań oraz książkę, które zwieńczają cały proces. Komplet pierwszy do nauki czytania składa się z dziewięciu mini zestawów. Każdy zestaw służy na tydzień nauki. W trakcie tego tygodnia dziecko poznaje wyrazy, ćwiczy je w zdaniach, aby na koniec tygodnia, w niedzielę, otrzymać od rodzica prezent, książkę, którą samo potrafi przeczytać. Dodatkowo w drugiej połowie tygodnia dzieci przedszkolne i szkolne mogą grać w gry bingo. Plansze do gier są tak skonstruowane, aby ułatwiać dzieciom również inne gry według ich własnego pomysłu. Po każdym tygodniu nauki z kompletem pierwszym dziecko osiąga efekt wow! Ma okazję się przekonać, że rozumie tekst, który widzi w książce. I to po zaledwie tygodniu nauki. Będzie tak tydzień w tydzień. Dziecko przeczyta zatem dziewięć książek w dziewięć tygodni. Oczywiście książki muszą być skonstruowane w specjalny sposób. Nie tylko książki, ale także karty z wyrazami i zdaniami. Zatem za sukcesem dziecka kryje się pomysł metodyczny. Omówmy wygląd kart do nauki czytania. Od niego zależy efekt nauki. Jeśli chcemy, aby dziecko skupiło uwagę na wyrazie, to karty muszą zawierać tylko wyrazy, koniecznie bez obrazków. Obrazki rozpraszałyby uwagę dziecka. Gdyby karty zawierały obrazki, mamy pewność, że dziecko spojrzałoby na ilustrację, sczytało z niej znaczenie wyrazu. Mielibyśmy gwarancję, że dziecko nie skupiłoby uwagi na wyrazie, który jest trudniejszy.
Karty do nauki czytania muszą mieć wyważony rozmiar. Zbyt duże i ciężkie byłoby trudno prezentować, zbyt małe nie pomieściłyby wyrazów o różnej długości. Wszystkie karty powinny mieć tą samą długość. Kart o różnej długości nie można byłoby prezentować dość dynamicznie, jedna po drugiej, a jest to kluczowe zarówno dla nauki czytania, jak również dla rozwoju myślenia operacyjnego i pamięci. Nauka czytania nie powinna być przesadnie skupiona na nauce wyrazów. Są one tylko wstępem do nauki czytania zdań i książek. Zatem równolegle z nauką wyrazów dziecko powinno mieć kontakt ze zdaniami. Karty z wyrazami i zdaniami, ich budowa i sposób prezentacji przekładają się na efektywność nauki czytania. Tymczasem motywację dziecka budują książki. Dziecko chce robić wszystko to, co robią rodzice. Chce tego od pierwszych miesięcy życia. Chce też czytać książki, tak jak dorośli. Dzięki kompletowi pierwszemu do nauki czytania dziecko może przeczytać swoją pierwszą książkę po zaledwie tygodniu, a po kolejnym tygodniu kolejną książkę, aż będzie ich dziewięć. Budowa książki jest drobiazgowo przemyślana. Znaczenie ma rodzaj i umiejscowienie ilustracji, długość zdań, budowa tekstu, rodzaj czcionki i wiele innych. Omówię to w odrębnym wideo. Choć samodzielne czytanie dowolnych książek wymaga wielu miesięcy nauki, to faktem jest, że tydzień w tydzień dziecko potrafi przeczytać kolejną książkę. Dla osoby postronnej wszystko to może wydawać się niemal magiczne. To jednak tylko połowa tego, co w nauce czytania dziać się powinno. Zestaw dziewięciu książek na dziewięć tygodni daje motywację i przekonanie, że nauka czytania jest łatwa i przyjemna. Tymczasem nauka czytania nie może poprzestać na uczenia dziecka wyrazów na pamięć. Dlatego równolegle rodzice wykonują jeszcze inne działania, o których dowiesz się na szkoleniu Nauka czytania. Celem nauki czytania w metodzie Cudowne Dziecko jest szybkie czytanie dowolnych tekstów i książek, rozwój inteligencji, myślenia operacyjnego, kreatywności i pamięci fotograficznej oraz odszyfrowanie kodu liter, gdyż dziecko samodzielnie wpada na pomysł, która litera odpowiada za który dźwięk i jak się je łączy. Czy zatem możesz zacząć naukę czytania z tym zestawem, zanim weźmiesz udział w szkoleniu?
Wiedzę, jak w pełni przebiega nauka czytania dla małego dziecka, uzyskasz tylko podczas szkolenia Nauka czytania. Ale zestaw zawiera instrukcję, a zatem dasz sobie radę, nawet jeśli jeszcze nie uczestniczyłeś w szkoleniu. W nauce czytania całymi wyrazami efekty zależą od wyboru wyrazów prezentowanych na kartach. Spójniki nie niosą znaczenia, dlatego są trudne do zapamiętania, gdy występują na kartach z wyrazami. Sens nadają im zdania, w których zostały użyte. Niektóre części mowy są trudne, a inne wyrazy nie powinny być prezentowane w tej samej grupie. To dlatego w zestawie znaczenie ma dobór wyrazów. W nauce zbyt często skupiamy uwagę na powtarzaniu. Przez to nauka staje się dla dziecka nudna. Dziecko nieustannie potrzebuje nowości. Zamęczanie go tymi samymi informacjami zniechęca go do nauki. Dlatego tempo nauki musi być dynamiczne. Każdy zestaw kiedyś się skończy. Warto przemyśleć, co zrobimy dalej, jak będziemy kontynuować naukę. Warto wiedzieć, że nauka czytania powinna być systematyczna, codzienna, choć wystarczy tylko pół minuty dziennie. Komplet pierwszy do nauki czytania ma swoją kontynuację w komplecie do nauki czytania w języku polskim i angielskim, a także w aplikacji Cudowne Czytanie, która działa na każdym tablecie, komputerze i komórce. Aplikacja zawiera kilkanaście dalszych książek oraz tysiące lekcji. Liczby te stale rosną, bo nieustannie opracowuję kolejne, bardziej zaawansowane książki i nowe lekcje. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o aplikacji do wczesnej nauki czytania i matematyki, skorzystaj z linku w opisie. Zasubskrybuj ten kanał i do zobaczenia w kolejnym wideo lub na szkoleniu Nauka czytania.